Cześć, mamy sobotę, już prawie południe. Zamierzam wybrać się na Wyspy Zawadowskie rowerem. Trasa będzie przeważnie w dużej mierze leśna. No to co, zakładamy komin i jedziemy. Zaczynamy naszą podróż. Krótki przystanek, ciężko byłoby mi nie nagrać Wam tego widoku. Nie wiem, czy tak dobrze widać, jak ja to widzę, ale ja Wam przypominam, moi drodzy uczniowie, żeby nie zostawiać w lesie butelek szklanych, w ogóle wszystkich śmieci, bo jak widzimy tutaj był pożar. Wszystko jest wypalone. W lesie uważajmy na dzikie zwierzęta. <laughs> Hehehe. Przyjrzyjcie się, jaki piękny łoś i jak blisko można do niego podejść. A teraz trochę bardziej przykra rzecz. Tak nie postępujemy. O nie. Krótki postój. Jesteśmy nad oczkiem wodnym w lesie Sobieskiego. To jest niedaleko Wesołej. Pozdrawiam Was, uczniowie. Złapał nas deszcz. No i napotkaliśmy kózki. Jesteśmy już prawie u celu. Taka droga za mną z tyłu. Pewnie ją widzicie. Przemierzona. Tak to jest, jak zabłądzisz. Słyszysz Wisłę, a nie możesz do niej dojechać. No i jesteśmy u celu. Jest moc. Dojechaliśmy. Chwilę się błąkaliśmy po lesie, ale warto, bo piękna pogoda, piękne niebo. Kończyliśmy trasę. Czas 6 godzin, dystans 40 km i tak oto jeden dzień majówki aktywnie spędzony. Zachęcam Was, drodzy uczniowie i rodzice, do dzielenia się swoimi dniami, jak spędzacie majówkę. Czy to jest grill, czy to też jazda na rowerze, na rolkach, a może spacer po lesie? Wrzucajcie komentarze pod spodem. Pa!